If you see your brother standing by the road.
Dzień dobry, witam serdecznie. W tym tygodniu, od tego tygodnia podjąłem decyzję, że będę dzielił różne <clears throat> tematy, które mnie dotyczą, rzeczy, które doświadczyłem, niekoniecznie w sprawach politycznych czy społecznych, ale często to będą rzeczy takich bardzo głębokie i sprawy takich nawet czasami osobiste. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Państwem świadectwo mojego nawrócenia. Świadectwo mojego nawrócenia. Urodziłem się w rodziny religijne, rodziny chrześcijańskie. Tata i mama byli nauczycielami. Byłem wychowany w dyscyplinie i ryzie. Ale ja byłem buntownikiem. Od małych lat byłem buntowany. Pamiętam, że w wieku 8-9 lat już wąchałem tabako. W wieku 11 lat już paliłem papierosy, ganiałem za dziewczyny, piłem. Aż do momentu, kiedy miałem około 16-17 lat, to był moment, kiedy zacząłem szukać Boga. Zacząłem zastanawiać się nad sensem życia. Zacząłem po prostu myśleć o życiu. I w tym momencie spotkałem pewnego księdza, pastora, który dał mi mój pierwszy Pismo Święte. Zacząłem czytać Pismo Święte. I czytając Pismo Święte, coraz więcej zacząłem zauważać, że Bóg mnie kocha, że Bóg mnie kocha. Byłem wychowany przez rodziców, nauczycieli, którzy mnie nauczyli, żeby za wszystko, co potrzebuję w życiu, potrzebuję na to zapracować. A więc myślałem też, że muszę zapracować na Bożej akceptacji, na Bożej miłości. Ale czytając Pismo Święte, a zwłaszcza Ewangelię Jana, 3 rozdział, werset 16, który mówi tak, że albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To mnie bardzo dotknął. To znaczy, że Bóg mnie kocha. Że Bóg mnie tak bardzo kochał, że oddał swojego jedynego Syna, abym nie zginął, ale abym miał życie wieczne. Czytając to, nie mogłem to uwierzyć. Nie mogłem, po prostu było mi trudno przyjąć ten dar, którym jest Jezus Chrystus.
Pamiętam, że próbowałem różnych rzeczy, aby być dobry. Nawet raz trzymałem lampa i tak sparzyło moją rękę, bo chciałem po prostu sam siebie ukarać, żeby czuć się trochę święty. Ale to nie pomagało. Dopóki nie przeczytałem list Pawła do Efezjan 2, 8 i 9, który mówi, że albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę, nie z uczynków. Boży to dar, aby nikt nie chlubił. To było rewolucyjne, że zbawienie, że to jest dar, to jest dar od Boga, abym nie chlubił, abym nie chwalił się, że zasłużyłem na to. Pamiętam, że to było maj 87 rok. Płakałem, klęknąłem w moim pokoju i pomodliłem się. Wołałem do Boga, powiedziałem: Panie Boże, jestem grzesznikiem, jestem grzesznikiem. Przebacz mi moje grzechy i oczyść mnie moje grzechy z moich grzechów. I zapraszam Cię, Jezus Chrystus, do mojego życia. I od tego momentu moje życie się zmieniło. Wcześniej byłem samolubnym buntownikiem, a potem po tej decyzji, po tej modlitwie, nagle takie nowości, takie oczyszczenie, takie inne pragnienie. Chciałbym was dzisiaj powiedzieć, że podobną rzecz każdy może przeżyć. Życie, w którym my żyjemy, jest bardzo krótko. Ty też możesz być nawrócony. Bóg czeka na ciebie. Bóg ciebie kocha. Jeżeli Bóg może mnie zbawić, grzesznikiem, buntownikiem, najgorszy z najgorszych, uważam, że jest nadzieja dla każdego osoby. Pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego.
Got to try a little kindness. Yes, show a little kindness. Just shine your light for everyone to see. And if you try a little kindness, then you'll overlook the blindness.